Is this real love?
Witamy Państwa na kolejnej relacji z Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski. Z bieszczadzkiej miejscowości wypoczynkowej Cisna wyścigowa kawalkada przeniosła się w dniach dwudziestego do dwudziestego drugiego czerwca w malownicze krajobrazy Gór Słonnych. Trzecia i czwarta runda oraz runda Pucharu Europy Środkowej F I A zostały rozegrane na słynnej trasie w Załużu. Ponad czteroipółkilometrowy odcinek z Wójskiego do Tyrawy Wołskiej stał się polem walki dla wyścigowych górali, którzy w lejącym się z nieba upale jeździli o tytuł najlepszego kierowcy trzydziestej czwartej edycji Bieszczadzkiego Wyścigu Górskiego. Po raz kolejny frekwencja pięćdziesięciu siedmiu zawodników mile zaskoczyła organizatorów. Kibice, którzy jak na stadionie piłkarskim zgromadzili się na skarpach kultowych patelni, mogli obejrzeć fantastyczne widowisko w wykonaniu najlepszych polskich kierowców wyścigowych.
Trasa w Załużu jest dla Ciebie znana, czy to całkowita nowa?
Nie, nie, nie znam w ogóle. Nie byłem nigdy na tej trasie, nie znam tej trasy w ogóle.
A z opowieści?
No z opowieści jest podobno łatwą trasą.
Czyli na debiut bardzo dobra trasa.
Na debiut bardzo dobra trasa, także myślę, że sobie poradzę.
Czy Załuż to jedna z Twoich bardziej ulubionych tras, czy raczej jej nie lubisz?
Załuż jest bardzo fajny, no, rzekłbym bezpieczna trasa, można, można, można pozwolić sobie na to, żeby czasami na zakrętach trochę przesadzić, bo jest szeroko, można, jest dużo miejsca na to, żeby naprawić ewentualny błąd.
Jesteś po B K właśnie, przepuścili Cię?
Oj, było ciężko, ale na szczęście się udało.
Powiedz mi, lubisz te zawody w Załużu? Bo to chyba jedna z fajniejszych tras.
No, mógłbym troszeczkę polemizować. Niestety moją ulubioną trasą jest Sopot, który jest dość niebezpieczny i wymaga zdecydowanie dużo odwagi. Tutaj jest to trasa bardzo techniczna, za którą tak średnio przepadam, ale liczę na udaną walkę z konkurencją.
Do rywalizacji po nieudanym występie podczas pierwszej i drugiej rundy powrócił Mariusz Królikowski, który odbudował swoją Corollę W R C po dachowaniu w Cisnej. Pierwsze podjazdy zapowiadały bardzo zachowawczą jazdę kierowcy pięciusetkonnej Toyoty, ale podczas przejazdów wyścigowych Mariusz pokazał wszystkim kibicom i swojej konkurencji, że będzie liczył się w walce o tytuł Mistrza Polski i zajął trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej trzeciej rundy Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski. Biało-niebieski Lancer prowadzony przez Roberta Kusa jak narwany wspinał się na stromych zboczach Gór Słonnych. Rekord trasy wykręcony podczas trzeciej rundy, szybka, techniczna i efektywna jazda zawodnika z Krakowa uplasowały go na pierwszym miejscu podczas obu rund. Po dziewięcioletniej przerwie w startach na trasach górskich do rywalizacji w swoim Seacie Leonie Supercopa powrócił Marcin Gładysz, który używając samochodu przednionapędowego mocno zamieszał w klasyfikacji generalnej zawodów, zajmując w pierwszy dzień czwarte, a podczas drugiego dnia zmagań w Załużu trzecie miejsce na podium.
Dużą niespodzianką dla kibiców sportów samochodowych był start młodego, bardzo utalentowanego i szybkiego Tomka Kramarczyka. Debiut w górach i przesiadka do Mitsubishi Lancera Evo dziewięć ze stajni RaceRent wyszła popularnemu Kramarowi na dobre. Pierwszy dzień to dziesiąte miejsce w generalce, natomiast drugi dzień i czwarta runda to ogromny sukces i trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej zawodów. Tomasz Mikołajczyk, który po Cisnej zajmuje w klasyfikacji generalnej drugie miejsce, przyjechał do Załuża po wygraną. Przebudowanym Lancerem, którego wyposażono w dyfuzory, Tomek zajął drugie miejsce podczas sobotniej trzeciej rundy. W niedzielę po wymianie małej turbiny na dużą, kłopoty techniczne wyeliminowały Mikołajczyka z walki o podium. Do rywalizacji wśród najmocniejszych samochodów i kierowców mocno włączył się Paweł Potocki. Po spotkaniu z barierą podczas pierwszego sobotniego podjazdu i lekkiemu uszkodzeniu Lancera, Paweł rozpoczął mocny pościg za swoją konkurencją i jechał coraz szybciej, w efekcie plasując się na siódmym i czwartym miejscu.
Troszeczkę przesunęły się zawody na samym początku.
No liczę na to, że to jest tylko taki, <laughs> jak to się mówi, dobrego złe początki. O, tak to nazwijmy, że już dalej będzie wszystko ok. I tego bym sobie życzył i zawodnikom, i wszystkim, którzy tutaj przybyli na nasz wyścig.
Super, dzięki. Mieliśmy już dzisiaj dwa wypadki, dwa razy zaliczona bariera. Yy, czy ty w tych miejscach czujesz się dobrze, w których zawodnicy
Znaczy, muszę powiedzieć, że też miałam lekką przygodę na hopce, ponieważ <laughs> no, chciałam ją przejść bez odjęcia koniecznie. Też mnie troszeczkę zmotało. No myślę, że no, trzeba znaleźć złoty środek, żeby nie było ani za wolno, ani za zbyt szybko i niebezpiecznie. I tak też będę jechać.
Rywalizacja wśród samochodów przednionapędowych przebiegała pod dyktando Tomasza Gajewskiego, który pomimo kłopotów technicznych ze swoim samochodem mocno gonił bardzo szybkiego Romana Barana na bliźniaczym Renault Clio. Roman jako jedyny kierowca startujący ośką uplasował się w pierwszej dziesiątce generalki, zajmując dwa razy dziewiąte miejsce i podwójnie wyprzedzając czteronapędowe Lancery Kramarczyka w sobotę i Szafrańca w niedzielę. Grupa samochodów historycznych podczas trzeciej i czwartej rundy G S M P została zdominowana przez zawodników z Opolskie Racing Team Andrzeja Wróbla i Marcina Kozłowskiego w Golfach. W klubowej rywalizacji to Marcin okazał się szybszy, wyprzedzając Andrzeja o ponad dziesięć sekund po dwóch podjazdach. Utworzoną podczas zawodów w Załużu klasę pucharową samochodów Kia ProCeed podwójnie wygrał Piotr Knaś z Częstochowy. Powracając tym samym po kilku Niedzielny poranek i czwarta runda przywitały zawodników po raz kolejny słoneczną pogodą. Po długiej rywalizacji w sobotę, która zakończyła się koło godziny dwudziestej, zawodnicy już o ósmej rano wyruszyli na trasę.
Robert, wczoraj nie pojechałeś. Jakie odczucia?
Wiesz co, trasa jest do szybkich samochodów, e, zakrętów dosyć sporo, fajna nawierzchnia, super, fajnie się jedzie.
Powiedz mi, zmiany jakieś w twoim Clio?
Na te zawody jeszcze jedziemy tak jak jechaliśmy na Cisnej, na następne zawody będziemy coś, coś zmieniać, żeby było szybciej.
Paweł Borys w swojej historycznej Hondzie Civic o pojemności tysiąc sześćset centymetrów sześciennych ostro walczył z Golfami Kozłowskiego i Wróbla. W rezultacie zajmując drugie miejsca w klasyfikacji grupy H S, zbliżając się do granicy trzech minut podczas drugiego dnia zmagań. Wśród samochodów B M W najlepszym okazał się Lech Ślebioda, który po wielkim pechu w Cisnej rozkręcał się z podjazdu na podjazd i samochodem z seryjną skrzynią ulokował się tuż za Wróblem w H S D dwa tysiące. W bliźniaczym B M W Roman Niewiadomski bardzo mocno gonił swojego młodszego kolegę, w rezultacie plasując się tuż za podium. Tomasz Myszkier radził sobie na trasie w Załużu bardzo dobrze. Niesiony gorącym dopingiem kibiców, pierwszy dzień kończył na piątym miejscu. Podczas niedzielnych zawodów uplasował się po raz kolejny na piątym miejscu tuż za Pawłem Potockim. Najbardziej emocjonująca walka rozegrała się na kultowej trasie w Załużu w klasie H S siedemset pięćdziesiąt, tak zwanych popularnych maluszków. Do rywalizacji w Fiatach sto dwadzieścia sześć P przystąpiło czterech zawodników: Lucjan Kulpiński, Paweł Kopacz, Waldemar Janecki i Krzysztof Krajnik, którym kilkutysięczna publiczność zgromadzona na zawodach nie szczędziła braw i owacji za bardzo efektowną jazdę. Obie rundy wśród maluchów wygrał Lucjan Kulpiński, deklasując swoich rywali.
To żeby do mnie zadzwonił, jak będzie mógł, okej? Nie, bo ja siedzę na tym, bo ja siedzę na tym daszku takim, no nie? Na tym drzewie.
Czwartą rundę G S M P rutynowo wygrał Robert Kus. Na drugim miejscu po zaciętej walce uplasował się Marcin Gładysz, a na trzecim debiutant za sterami czteronapędówki Tomasz Kramarczyk. Po czterech rundach niekwestionowanym liderem jest Robert Kus w Mitsubishi Lancer, wyprzedzając Tomasza Mikołajczyka i Tomasza Myszkiera w N-grupowym Lancerze.
Coraz wyższa. Gratulujemy sukcesów. Grzegorz Duda, Auto Klub Małopolski to pierwsza trójka grupy A.
Jestem bardzo szczęśliwy, że udało się wygrać wszystkie cztery rundy. Mam długo, dużą przewagę punktową. Wszystko było bez problemów, tak powiem, no, no nic dodać, nic ująć.
Klimat jest super, atmosfera jest super, kibiców jest naprawdę dużo, pogoda dopisała, świetny piknik rodzinny, naprawdę podoba mi się, nie ukrywam, jest naprawdę fajnie.
Kolejne zawody już w wakacyjnej atmosferze polskiego morza dwunastego i trzynastego lipca w Sopocie. Zapraszamy!